Tu jest fajne drzewko. Się nazywa stewardla pseudokameliowa. Bo ma kwiaty takie do kamelii podobne. No przepiękne te kwiaty są. Dużo pąków. Widzę, że owady, osy, muchy zachwycone są tymi kwiatami. To odsłonimy gałązkę, żeby... To tam wysoko, 4-5 metrów. Dalej kwitną w górę. No, chyba lubi cień, a przynajmniej półcień. To drzewko. No dobra, popodziwialiśmy stewardlę pseudokameliową. Idziemy dalej. Tu łąka kwietna naturalna, dziki zakątek. Tu widzę jakieś były nasadzenia. Chyba trochę się nie udały. I tu spory kawałek został nieobrobiony. No tu pasternak rośnie. Marchew dzika. Maki, koniczyny. No też fajne miejsce, jak ktoś zna nasze dzikie rośliny. To tutaj można się przyjrzeć. Tam jest fajna pagoda, taka w stylu dalekowschodnim, czy to japońskim, koreańskim, chińskim, a taka na japońską widzę stylizowana. Tu hosty, hosty olbrzymie mam przy domu. Lubię je, mają wielkie liście, piękne kwiaty. Tu trochę w zacienionym miejscu te jeszcze kwitną intensywnie, u mnie już poprzekwitały. Tam dalej jest alejka i część ogrodowa, jabłonie, grusze, wiśnie. Dzisiaj sobie odpuszczę. Każdy chyba był tam w jakimś sadzie mniejszym czy większym. Natomiast tutaj ma taki sens, że tam różne gatunki powysadzali i to jest taki jak gdyby też bank gatunkowy. Że jakby padły gdzieś wszędzie w wyniku zarazy, przemarzania czy innych negatywnych procesów, to może się tu zachowają.
Tu korą wysypane brzegi tej alei, tu fajna aleja. O, i graby stare, porozrastane. Tu świerki serbskie. Tam dalej rabaty jakieś pojedyncze kwiatowe. Ja już powoli przemieszczam się z powrotem w stronę wyjścia. Już nie będę biegał wszystkich rabat tam oglądał, bo się gatunki kwiatów to powtarzają, bo tu jesteśmy jak gdyby na skraju, jakby w końcu tego ogrodu botanicznego, więc tu są dublowane te rabaty, jeśli chodzi o skład gatunkowy. O, tu widzicie te woły takie te różowe, rozchodniki. Tu trochę cienia, można wytchnienie złapać. Tu widzę też część ogrodowa i tam dalej jest też część ogrodowa, tam też są warzywa. A już dziś sobie daję spokój z warzywami. Warzywa też chyba każdy zna, jak nie, no to niech się przejedzie na ogródki działkowe lub na wieś do kogoś, chociaż teraz na wsiach to tam z przykrością stwierdzam, że mało kto już uprawia warzywa przy domu, bo się nie chce ludziom. Już pomijając, czy one się dobrze przyjmują, czy nie, czy się dobrze uprawiają. No ale tych sklepów jest marketów tyle dookoła wszędzie. O, tu mówiłem, ukryta, zdublowana rabata i liliowce, i tam hortensje. I tu te dziewanny widzę. Takie sporniki dla wiciokrzewów. Fajne. No i domek taki ogrodowy tu zrobiony. W tle świerki, żywotniki. O, tam byłem wcześniej, a tam ten teren taki leśnopodobny. Tu graby takie bordowo-listne.
No dobrze, na razie się rozłączamy. Pod grabem grzyba namierzyłem. Blaszkowatego. Najprawdopodobniej to jest łuskowiec jeleni, który zawsze gdzieś na jakichś roślinach rośnie martwych lub umierających. Tu tak rośnie przy korzeniach, może tam jest jakiś kawałek drewna w głębi. To pokazuje, że spory urósł. Także to już trzeci czy czwarty gatunek grzybów, który tu dzisiaj też spotkałem. No. Idę dalej. Trawy, rabaty, całe strawy, a przynajmniej takie szpalery. Tu miskant jakiś z tego co widzę. Tam ta wysoka, wielka, ze 3-4 metry trawa. Jak kukurydza wygląda to trawa pampasowa z tego co pamiętam. Lobelie, cynie, tryfonie. To pomarańczowe, piękne kwiaty. No i jakieś rudbekie z tyłu, z przodu. Tutaj kłosowce, bo to się bodajże nazywały. Nie jestem pewien. To czosnki poprzekwitałe już. Tu proszę, jakie piękne lawendy wyrośnięte. Uch, tu szklarenka. Tam musi być upał dopiero. Ale można się schronić, jak jest deszcz. Się taką szklarenkę ma typu altana. Koper jaki wyrósł, przeogromny. Tu cynie. Róże. Pięknie pachną to. Róże, znów liliowce. No mówię, to dublowane są tutaj te rośliny. Aster chiński to mały. No taki widać, jaki astrowaty, ale nie byłem pewien. Tu znów róże.
Tam rudbekie znowu całe rabaty. O Jezu kochany, tu ile jest liliowców. Można powiedzieć całe pole. Jakieś tutaj takie uformowane nasadzenia, wzory jakieś tu już przekwitły. Irysy przekwitły już. Liliowców całe mnóstwo. Tak, podejdę tylko, żeby ogarnąć żółte, bordowe, tu takie, tam liliowe, tu wielkie takie żółte, tu dwubarwne. No coś wspaniałego. No ja lubię liliowce, to po prostu oczy mi się same aż śmieją do nich, nawet słońce mi tak mocno nie przeszkadza. Ale idę zaraz do cienia. Podziwianie, podziwianie. No tam do szklarni będziemy szli powoli. Dobra.